Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Na razie najpopularniejszym sportowcem jest Natalia Czerwonka. Ostatnie sukcesy w sportach walki mogą jednak sporo zmienić.
Natalia Czerwonka jest na czele naszego plebiscytu, jednak weekendowe ostatnie sukcesy karateków z klubu Agnieszki i Sylwestra Sypieniów na pewno podziałały na wyobraźnię naszych czytelników i, i dostajemy coraz więcej głosów właśnie na tych zawodników, także walka nadal trwa i, i na pewno będzie jeszcze ciekawie.
Ciekawie na pewno będzie również na balu sportowca. W organizację imprezy aktywnie włączyło się miasto Wrocław.
Naszym partnerem jest miasto Wrocław oraz spółka Wrocław dwa tysiące dwanaście. Pyszne jedzenie, które co roku można, można skosztować na naszym balu, przygotuje firma Stadion Catering. Spodziewamy się również wielu znamienitych gości.
Kto ze znanych postaci pojawi się na balu?
Spodziewamy się wizyty przedstawicieli władz miasta, również znakomitych byłych sportowców z rodziny olimpijskiej. Najprawdopodobniej będzie naszym gościem również słynny ciężarowiec Szymon Kołecki, obecnie prezes Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów, jak również lekkoatleta Marek Plawgo. Jednak na pewno nie będzie to koniec tych, tych znakomitości, które pojawią się na naszym balu. Stopniowo będziemy uchylać rąbka tajemnicy.
Od pierwszego grudnia zaproszenia na bal dostępne są w nowej cenie. Dla czytelników Słowa Sportowego przygotowano pewne niespodzianki, szczegóły właśnie w gazecie.
Od pierwszego grudnia nasze bilety, bilety na nasz bal kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych. Jednak dla naszych czytelników oraz osób, które głosują na, w naszym plebiscycie, przygotowaliśmy miłe niespodzianki. No i zapraszamy do, do lektury Słowa Sportowego co poniedziałek. Tam będzie można dowiedzieć się o szczegółach.
Portal sportgame kropka com kropka p l jest patronem medialnym plebiscytu na najpopularniejszego sportowca i trenera na Dolnym Śląsku Słowa Sportowego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.